Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Słuchaj. Przeprowadziłem poważną rozmowę z Bronchildą. Zawołałem ją i pogadaliśmy trochę. Zarzekała się na kolanach, płacząc, że nie przyjmowała do tyłka. Tylko wzięła przez chwilę do ust i potem odmówiła. Także nie wiem, chłopie. Zrobiłem tak, jak kazałeś. Uiściłeś opłatę, wziąłem ją na rozmowę. Wyciągnąłem z niej wszystkie informacje, jest wszystko nagrane. Także nie wiem. Mówiła, że tylko przez chwilę brała do ust i tylko to. Także czy to uznasz za zdradę? Podobno odrzekała, że siłą było zmuszona. Także nie wiem. Resztę musisz się dowiedzieć od Serafina. Bo to rzekomo on to wszystko aranżował. Także nie wiem, czy ty jej wybaczysz, czy jak to rozegrasz, nie wiem. Ja ci tylko mówię, jest nagrane. Ona odrzekała, że tylko to uczyniła. No, dobra. To tam działajcie. Przy tej kalarepie. Ile tam tą zostało? Dobra, dobra. A słuchaj, i załadujcie Gniewomirowi Jelcza pszenżytem. On to wszystko musi zawieźć tam na siołę. Do wojewody. Tak, tak. Dla świń tam. Dobra. Działajcie mi tam. I żebyście mi... Bij!